Trzodą dla Boga, a nie dla zysku, nie jako panujący nad duchowieństwem, ale będąc świadomym wzorem dla owczarków. Prymat Piotrowy stanowi opokę, na której to Chrystus zbudował swój Kościół. Opokę, która zapewnia temu Kościołowi nieprzerwalne trwanie, aż do jego ponownego przyjścia w chwale. I Kościół nieustannie przez dzieje, przez wieki stawia czoło kolejnym burzom, kolejnym herezjom, skandalom, rewolucjom. I te wszystkie burze nie unicestwiły go, a nie powstrzymały też jego marszu. I Chrystus cały czas wciąż kroczy wraz z Piotrem po tych wzburzonych falach tego świata. Tak więc do następców świętego Piotra wciąż stosowane są te słowa i są wciąż aktualne. Ty jesteś opoką, a na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą. I skała Piotrowa opiera się zwycięsko burzom każdego stulecia. I najwspanialszym i najbardziej zdumiewającym faktem w historii Kościoła Chrystusowego jest to, że czasy jego największych upokorzeń są równocześnie czasami jego największych żywotności i nieprzezwyciężonej siły. Że śmierć oraz grób nie są znakiem końca dla Kościoła, ale symbolem zmartwychwstania. Że katakumby Kościoła pierwszych wieków i współczesne prześladowania mogą być dla Kościoła jedynie zapowiedzią jego chwały. Święty Soter, którego dzisiaj wspominamy, żył około sto siedemdziesiątego siódmego roku i długi pobyt w Rzymie wśród prześladowania, jakiego doznawali tam chrześcijanie, spowodował to, że on dał się poznać duchowieństwu i wszystkim wiernym jako wielce świątobliwy. I z tego też powodu po śmierci papieża Aniceta został wybrany na następcę tronu Piotrowego, na którym to zasiadał przez dziewięć lat. W czasach, kiedy to piekło wzbudzało jedno z najstraszliwszych dla chrześcijan prześladowań. W czasach, kiedy to być papieżem oznaczało jedno – męczeństwo. Prędzej czy później zakończenie ziemskiej pielgrzymki śmiercią męczeńską.
I tenże święty pasterz zagrzewał swych wiernych do wytrwałości. Odwiedzał więźniów, pocieszał strapione wdowy i sieroty po męczennikach, utwierdzał chrześcijan w wierności Chrystusowi. I zachęcał do tego tak naukami, jak i osobistym przykładem, strzegąc czystości wiary, broniąc od wszelkich błędów i herezji. Ściągał też przy powadze swojej, ścigał przy powadze swojej montanistów. Ta herezja, która zaczynała się rozwijać w tamtym czasie. Z ciekawych przepisów liturgicznych, jakie ustanowił, jest znany by chociażby przez niego wydany zakaz, aby naczyń liturgicznych i bielizny, na której to spoczywają przenajświętsze postacie, ciało pańskie, nie dotykali się ci, którzy nie mają święceń wyższych. A także wydał rozporządzenie, aby w Wielki Czwartek wszyscy wierni, którzy są w stanie łaski uświęcającej, przystępowali do Komunii Świętej. I drugi ze wspominanych dzisiaj świętych pasterzy to Kajus, który przewodził Kościołowi sto lat po męczeńskiej śmierci papieża Sotera. I w ten sam sposób, co jego poprzednik, osiągnął chwałę nieba poprzez męczeństwo. I żywoty tych świętych pasterzy, którzy byli gorliwymi papieżami, mają nas uczyć tego, że ciężkie losy, które doświadczają Kościół Chrystusowy na ziemi, nie są jego kresem, ani nie są sytuacjami bez wyjścia, ale są z dopustu Bożego i mają nas utwierdzać w przekonaniu, że bramy piekielne nigdy tego Kościoła nie przemogą. Tak jak go nie przemogły w drugim wieku, czy też w trzecim wieku, tak i nie przemogą go w dwudziestym pierwszym wieku. Bo obietnica Chrystusa o tym, że bramy piekielne nie przemogą tego Kościoła, stanowi jednocześnie zapowiedź wojny. Wojny, która ma się toczyć i trwać aż do końca czasów. I w samym centrum tej bezlitosnej walki znajduje się papiestwo. I niech nas to, bracia i siostry, nie zniechęca, bowiem mamy być nie tylko świadkami męki Chrystusowej, ale mamy również być jej współuczestnikami, jeśli chcemy być współuczestnikami Jego chwały, która ma się objawić. I tak jak pasterz ma czuwać nad trzodą, tak i każdy z nas winien czuwać nad samym sobą.
Nawet kiedy nie zawsze widzimy na horyzoncie postawy prawdziwie pasterskie, jakie wykazywali na przestrzeni dziejów święci papieże i inni wielcy męczennicy. To mimo tego sięgajmy do bogactwa historii Kościoła, pamiętając, że Kościół triumfujący zawsze wspiera Kościół wojujący. I umacniajmy w sobie świętą i apostolską wiarę, aby wytrwać do końca. Bo łatwo jest o sobie mówić, jestem wierzący, kiedy nic i nikt nie weryfikuje naszej wiary, kiedy nie przechodzimy próby naszej wiary i cnoty nadziei. I wielu mniema, wielu wierzy, że wierzy, ale prawdziwą, wypróbowaną wiarę posiadają nieliczni. I pomimo największych burz, największych fal i największych piorunów, które miałyby z nieba zstępować na ziemię, Chrystus nie opuścił swojej owczarni, nie opuścił Kościoła, dlatego też trwajmy. Bo jak mówił papież Pius dwunasty, żołnierzowi Chrystusa nie wolno opuszczać pola walki, ponieważ jedynie śmierć kładzie kres jego służbie. Amen. A ta najświętsza ofiara jest sprawowana.